Witam serdecznie na kanale Erica Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku byka na czytanie na miesiąc listopad. Czytanie będzie oczywiście ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Bierzcie co dla Was, a resztę zostawcie. A jeżeli z Wami zarezonuje, spodoba Wam się czytanie, dajcie lajka, napiszcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, będę ogromnie wdzięczna. A jeżeli czytanie prywatne Was interesuje, to zapraszam na moją stronę www.ericatarot.uk. No dobrze. Byczki, byczki, co u Was? Poproszę o przesłanie już. Taki spokój. Jezioro. Jezioro jest takie, które się nie rusza, nie płynie. Taki zastój jakby był u Was. Brak ruchu, brak jakichś, nie wiem, marzeń, planów. Albo spokój, totalny spokój. Nowe wymiary. Zauważ zmianę, która już się dokonała. Może wcześniej nie było tego spokoju, może był chaos w twoim życiu, a teraz nastaje spokój, cisza, wyciszenie. Zupełnie inny wymiar, nowe życie. Może tego jeszcze nie dostrzegasz. Właśnie tu jest prośba, żeby zauważyć. Zauważ te zmiany, które się obok ciebie dzieją. Jak spokojne jest teraz twoje życie. Jaki znak będzie ci przychylny? Rak. Raczek. Wyzwanie dla byków na miesiąc listopad. Bycie w samotności, dostrzeżenie swojej wartości. No możesz być tutaj sama, spokój jest, ale jesteś sama, ale masz ogromną wartość. Tu widać, że nie masz problemu z zarabianiem pieniędzy. Ty wiesz, ile jesteś wart.
Ile jesteś warta? Masz czas na douczenie się czegoś, na czytanie, na spokój w swoim życiu właśnie. Chociaż pojawia się opcja jakiejś tutaj wiadomości. Coś do ciebie idzie. Może jest jakaś szansa na coś nowego. Co ci w tym pomoże? Pomysły masz w głowie. Wykorzystaj ten pomysł, który masz, bo widać, że tutaj w tej samotności, jak już jesteś w tym spokoju, to jest jakaś opcja właśnie, że sobie coś tam wymyśliłeś czy wymyśliłaś i działaj. Co ci może przeszkodzić w tym? Propozycja, czy nowy, może wchodzisz w jakiś nowy etap właśnie, w nowe wymiary. I jeszcze nie za bardzo możesz się w tym odnaleźć. Albo przyjdzie druga propozycja, może czekasz już na jakieś miejsce pracy. A tu jest pokazane, żeby działać, żeby nie stać w miejscu, żeby wejść na ten statek, na który czekasz. Żeby nie zostać, nie czekać, tylko działaj, działaj. Wykorzystaj tą szansę, tu coś przychodzi do ciebie. Królowa Pucharów. Uwalniasz się z czegoś właśnie. Tu przychodzi nowy, zupełnie nowy wymiar w twoim życiu. Od czegoś się uwalniasz. Od jakichś smutków może. Od jakiejś miłości niespełnionej. Dla mężczyzn pojawia się kobieta, która uwalnia cię z jakiegoś myślenia, ratuje cię, bo to jest taka ratowniczka. I też znak raka może być właśnie spod znaku raka, która cię uwalnia. No idą do ciebie zmiany cały czas, nowy wymiar, zmiana, zmiana. Coś się w twoim życiu będzie zmieniać. Nie będzie już cierpienia, nie będzie już smutku, będzie tylko spokój i miłość. Pięknie. Zobaczmy w takim razie uczucia. Uczucia dla byka na miesiąc listopad.
No widać dla kobiet, no wyjdziesz z tego swojego parasola ochronnego. Coś cię tutaj nauczyło, życie cię nauczyło. Już coś zrozumiałaś. Nie będziesz więcej się chować pod tym parasolem, bo pojawia się mężczyzna dla kobiet, który tutaj no, zagra na tym twoim serduszku. Rycerz pucharów, wrażliwy, troskliwy, romantyczny. No i też dobrze zarabiający. Może to być też ktoś spod znaku właśnie ziemi. Dla kobiet pojawia się mężczyzna. Może to być byk, koziorożec, panna, ale niekoniecznie. Po prostu dobrze sobie radzi finansowo. On zagra na twoim serduszku. Jeżeli jesteś mężczyzną, no to to jest znak byka właśnie. Znak byka. Tutaj widać, że jakaś pani spod znaku raka zagra na twoim serduszku. Wyciągnie cię tutaj z czegoś. Z tej twojej strefy komfortu, gdzie sobie leżałeś, było ci może dobrze, ale nie było nic więcej. Tutaj jest coś, co ci pokazało, tu coś wzrasta, coś ci dodaje możliwości. No, jest tutaj piękna historia miłosna, która daje spokój. No i tu mamy też rycerza, króla pucharów. No pięknie, pięknie. No to zobaczmy finanse w takim razie. Finanse dla byczków. To nam się odwróciło. No tutaj też dobrze. Otwarcie się na świat, współpraca z zagranicą, da ci to taki dobrobyt, prestiż, stabilizację, bezpieczeństwo, współpraca. No taka energia rozwijająca bardzo i taka stabilna, spokojna, ale też możliwości właśnie współpracy z zagranicą, wyjścia na świat, wyjazd za granicę. Da ci to naprawdę duży prestiż. Ten spokój właśnie finansowy, twoja wartość będzie zauważona. Wejdź w ten statek, działaj, nie czekaj, nie zastanawiaj się. A może tam właśnie cię czeka ta miłość?
Jaka rada dla Was, drogie byczki? Rada, przesłanie. Keep going, czyli idź dalej. Jesteś na dobrej drodze, nie zatrzymuj się, tak? Działaj, nie zatrzymuj się, tak właśnie jest. No i tego Wam życzę. Życzę udanego miesiąca, drogie byczki.